Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Anna Godzińska, jestem wicedyrektorką do spraw pedagogicznych w Zachodniopomorskim Centrum Doskonalenia Nauczycieli i pomimo wakacji mam ogromną przyjemność zaprosić Państwa na webinar, który będzie dosyć króciutkim webinarem, bo postaram się w dość takim małym czasie, krótkim czasie przybliżyć Państwu takie teorie, które pochodzą trochę z biznesu, ale można je świetnie przekuć w pracę w szkole, czyli świat VUCA i BANI, i zastanowimy się nad tym, jaka jest dyre-, rola dyrektora właśnie w takim świecie, to po pierwsze, a po drugie zastanowimy się także nad tym, jaka powinna być w ogóle rola dyrektora, kim powinien być dyrektor w świecie, który, no właśnie, mówimy, że się ciągle zmienia. No, jedyną stałą w świecie jest zmiana, zmienia się świat cały czas, nam się wydaje, że on ostatnio się o wiele bardziej zmienił, choć Anthony Giddens, znany socjolog, powiedział kiedyś, czy napisał w swojej książce Socjologia, że historia ludzkości liczy około pół miliona lat, ale gdyby czas jej istnienia skrócić do doby, to rozwój społeczeństwa obejmowałby trzydzieści sekund. No cóż, rozwój nowoczesnych technologii myślę, że zająłby jakąś nanosekundę w tym półmilionowym świe-, półmilionowoletnim świecie. Ale tak, zmiana jest jedynym, jedynym, czego możemy być pewni, no i oprócz tego śmierci i podatków, to oczywiste, ale rzeczywiście na zmianę jednak można się przygotować. Ale zastanówmy się, jaka jest rola, najpierw zanim do tego przejdziemy, dyrektora. Kim jest dyrektor? Oprócz tego, że oczywiście jest nauczycielem, jest menedżerem, jest liderem, jest przywódcą, to również jest trochę prawnikiem, psychologiem, coachem i pewnie każdy z Państwa znalazłby jeszcze mnóstwo, mnóstwo różnych innych zadań, które mediator, chociażby dyrektor wykonuje. I ten świat, w którym żyjemy, on wydaje nam się, żyjemy, zarządzamy, on się nam wydaje dlatego tak bardzo chaotyczny, nieznany i zmienny, ponieważ rzeczywiście ostatnio dosyć dużo się wydarzyło. Wydarzyła się epidemia COVID, na którą nikt z nas nie był przygotowany i na to, jak będzie wyglądał świat w tym czasie, wojna w Ukrainie, mamy ogromny rozwój A I, no i zmiany w oświacie, które akurat do tego <laughs> Państwo, wszyscy dyrektorzy są przyzwyczajeni, ale jednak one wciąż budzą jakieś nieporozumienie i chaos. I świat ten, w którym żyjemy, ten, w którym zarządzamy, ten świat pełen wydaje nam się chaosu, został kiedyś przez um, informatyków, przez biznes nazwany takim po pierwsze akronimem VUCA. Ten akronim VUCA pojawił się w latach osiemdziesiątych. Nie będę czytać po angielsku tych słów, które składają się na ten akronim. Po polsku on składa, ten świat się składa, jakby ma cztery takie elementy. Jest złożony, zmienny, niepewny i niejednoznaczny.
Jacek Santorski w-, powiedział o świecie VUCA w ten sposób. Czekają tam na nas wystające kamienie, wiatr, silne prądy i zdradzieckie wiry. <clears throat> Może załamać się pogoda, jednak mogę się o-, z tej, do tej eskapady przygotować. To jest niezwykle istotne, budując swoją odporność psychiczną i fizyczną, dbając o sprzęt i odpowiednie mapy. Czyli to jest świat VUCA. Złożoność, zmienność, niejednoznaczność, niepewność, ale to jest świat, na który się możemy przygotować. Santorski mówi dalej tak. Gdy jednak w trakcie tego spływu kajak trafi nagle na bystrzycę i z impetem wodospadu runie w dół, wtedy mamy do czynienia z BANI. To sytuacja, na którą żaden kajakarz nie może się przygotować. Sednem BANI jest więc kruchość, na którą reagujemy trwogą. I ta kruchość właśnie jest jednym z elementów tego świata BANI. Oprócz tego mamy nielinearność, niezrozumiałość i lęk. To są te cztery składniki świata, który jest jakby konsekwencją świata VUCA. Ale to oczywiście sformułowania, które przychodzą do nas ze świata informatycznego, technologicznego, biznesowego. Spójrzmy, jak można to przełożyć na świat nasz codzienny, czy świat oświatowy. <laughs> Wracamy do VUCA. Pierwszy jego element składowy to jest właśnie zmienność, czyli bardzo szybkie tempo, nieprzewidywalność zmian, naruszenie ustalonego porządku, utrudnienia planowania. I to, gdybyśmy sobie chcieli przełożyć na jakiś konkretny przykład dotyczący naszej codzienności jako dyrektorów, to mamy zmieniające się przepisy w szeroko pojętym prawie oświatowym dotyczącym między innymi realizacji kierunków polityki oświatowej państwa. No, w tym roku mamy wyjątkowo w maju bardzo wcześnie kierunki, ale wielokrotnie było tak, że były one bardzo późno i w trakcie roku szkolnego jeszcze się zmieniały. No co, jaki skutek to przynosi? No taki, że bardzo trudno nam jest cokolwiek zaplanować, bo planowanie roku szkolnego może się okazać bardzo szybko zdeaktualizowane. Kolejnym elementem świata VUCA to jest niepewność, czyli tej brak przewidywalności, niemożność wyciągania wniosków na podstawie przeszłych wydarzeń lub danych statystycznych czy analiz. Tu mamy przykład wybuch wojny w Ukrainie, napływ uczniów niepolskojęzycznych do polskich szkół. Co to spowodowało? No ogromne, y, ogromny chaos, nie było planu, nie było wcześniejszej refleksji, to była sytuacja, w której, do której w ogóle nie byliśmy przygotowani. W związku z czym wszyscy działaliśmy w chaosie, in, intuicyjnie, bez tak naprawdę no, wyciągniętych wniosków z poprzednich takich tego typu działań. Byłoby to niemożliwe, no bo to była pierwsza taka sytuacja, która się wydarzyła.
Kolejnym elementem jest złożoność, czyli nakładają się na siebie różne czynniki z bardzo odmiennych obszarów, które należy wziąć pod uwagę i niejasna jest przyczyna i skutek. Nie wiemy, co jest przyczyną, co jest skutkiem, co przyniesie nam pewne wydarzenie. I ta działalność szkolna, proszę spojrzeć, no właśnie, działa nie tylko w, w oparciu o przepisy prawa, ale także przecież wymagania rodziców, możliwości uczniów, dane z różnych badań, raportów. Wymaga się ogromnej wiedzy od dyrektorów i nauczycieli na ten temat, a jednocześnie nikt z nas nie jest fizycznie <laughs> możliwym, możliwe, żeby mógł posiąść całą tę wiedzę i do wszystkiego się odnieść i jeszcze złożyć to w jakąś kompatybilną całość zawierającą wszystkie te elementy. Stąd jest ta złożoność świata VUCA. No i ostatni element, czyli niejednoznaczność, trudność w zrozumieniu rzeczywistości, mnogość znaczeń. I tu klasyczny przykład, czyli spory związane z interpretacją prawa. Tutaj Państwo dobrze to wiedzą, jakie to mogą wywołać, co to może wywołać, jakie konsekwencje. No właśnie, takie, że albo działamy niezgodnie z prawem, albo wstrzymujemy się z podjęciem jakiejś decyzji, bo się boimy, że podejmiemy ją niezgodnie z prawem, ze względu na złą interpretację. Te wszystkie elementy składają się właśnie na świat VUCA. A jak wygląda to w świecie BANI, czyli w tym świecie, w którym jest, w którym w ogóle już nie jesteśmy w stanie nic przewidzieć, a do tego do, towarzyszy nam ogromny lęk. <clears throat> No więc ten świat VUCA, pierwszym jego elementem jest kruchość, czyli takie złudzenie poczucia siły i odporności, kruchość różnych obszarów naszego życia, których załamanie może powodować kolejne załamania w takim, taki sposób efektu domina. I teraz przykład z naszego podwórka oświatowego. Pierwsza klasa szkoły podstawowej czy pierwsza klasa szkoły ponadpodstawowej podczas nauczania online spowodowała, spowodowała, no wiadomo, brak integracji klasy. W końcu to do, do, dotknęło też problemów psychicznych, znaczy zdrowia psychicznego uczniów, problemów z tym zdrowiem, brak relacji między dzieciakami, brak relacji między nami a uczniami, czy nami a rodzicami. To skutkuje takim trudnością w przewidywaniu konsekwencji zdarzeń. Nikt z nas nie przewidział i również z osób, które wskazywały nam zamknięcie szkół, chociażby i przejście na zdalne nauczanie, jak ogromne to konsekwencje, jakie ogromne konsekwencje poniosą choćby uczniowie i te konsekwencje widzimy do dzisiaj, badania o tym mówią wprost. <clears throat> Tym najbardziej charakterystycznym elementem oczywiście świata BANI jest właśnie lęk, czy niepokój, jest nadmiar bodźców, brak poczucia bezpieczeństwa. Proszę zobaczyć, w dzisiejszych czasach, kiedy już w ogóle rozwija się bardzo A I, mówi się o tym, że jesteśmy zalewani przede wszystkim obrazami wygenerowanymi przez A I, fotografiami, które wydają nam się prawdziwe, a one są po prostu wytworzone sztucznie, cyfrowo. Uczniowie i nauczyciele mają problem z odróżnieniem fake newsów od prawdy, są bombardowani informacjami. No skutkuje to tym, że jesteśmy wszyscy obciążeni, jeżeli chodzi o procesy poznawcze, mamy trudności w racjonalnym planowaniu, ponieważ no, tego jest za dużo, tak? Jakby każdy z nas jest przebodźcowany. Kolejnym takim elementem jest nielinearność, czyli nawet niewielkie i pozornie nieznaczące decyzje pociągają za sobą falę szerokich, nierzadko globalnych, i to jest ważne, pozytywnych i negatywnych skutków. I tutaj oczywiście przykład najprostszy, wybuch pandemii, ponieważ on wywołał skutki nie tylko w organizacji pracy szkoły, no bo przenieśliśmy się online, w procesie nauczania, ale także w relacjach w tej szkolnej triadzie uczeń, nauczyciel, rodzic. I trudno nam jest podejmować jakieś decyzje, szczególnie takie długofalowe, jeżeli nie jesteśmy w stanie wyobrazić sobie konsekwencji. Po prostu one są poza naszym zasięgiem. I ostatnim elementem świata BANI jest niezrozumiałość, czyli brak zrozumienia, trudność argumentowania logicznego uzasadnienia różnych obszarów, wiele rzeczy i wydarzeń traci sens. Tu przykładem może być strajk nauczycieli w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Rzesza po prostu ludzi, która się w to bardzo zaangażowała, a on się zakończył fiaskiem. I trudno jest w takiej sytuacji przekonywać do swoich pomysłów, planów czy projektów innych ludzi, ponieważ ludzie generalnie mają coraz mniejsze zaufanie. I ten świat VUCA i BANI jest światem po prostu zmiany. I w takim klasycznym schemacie modelu procesu zmiany Kublera-Rossa mamy pokazane, w jaki sposób ta, ta jakby krzywa reakcji na zmianę przebiega. Jak tu się Państwo dobrze przyjrzą, to zobaczycie, że na końcu oczywiście jest ta akceptacja, jest to zaprzeczenie, ale jest przed podjęcie decyzji, ponieważ trzeba jednak jakąś decyzję podjąć. I jeśli podejmiemy tę decyzję, no to godzimy się jakby z konsekwencją tej zmiany i z tym, co ona może przynieść i przede wszystkim z tym działaniem, która, które ta zmiana na nas, w jaki sposób na nas wpływa. Możemy się zastanowić, jeżeli mamy świat VUCA BANI i świat ciągle zmienny, budzący nasze niepokoje, nielinearny, nie znamy konsekwencji naszych zachowań, naszych decyzji, to czy to jest szansa, czy to bardziej jest pesymistyczne? Oczywiście możemy powiedzieć, że zmiana zawsze jest szansą.
Zmiana jest tą cechą immanentną świata, jest związana bardzo z rozwojem, z szansą na spojrzenie na zarządzanie placówką w trochę innej perspektywie, z motywacją do działania. Może gdyby nie, nie jakaś zmiana, nie, ta zmiana, jakby pojedyncza zmiana nie wywołałaby kolejnych zmian w życiu placówki. I teraz kim powinien być dyrektor, jakie powinien mieć cechy, żeby z tą zmianą sobie radzić, umieć zarządzać zespołem w czasie zmiany i w takich nagłych sytuacjach, kiedy ta zmiana przychodzi. Ostatnio pojawiło się takie sformułowanie, które też pochodzi ze świata biznesu, czyli agile, zwinny, zręczny, zwrotny, i mówi się o zwinnym zarządzaniu i o zwinnym dyrektorze. Jest to zwinność w znaczeniu formy pracy, działania, ma swoje źródła właśnie w programowaniu. To kolejny raz sięgamy do obszaru zupełnie odmiennego od edukacji, ale jednak okazuje się, że dużo możemy z niego czerpać. To odejście od takiego długofalowego planowania i czasochłonnego dokumentowania, ale co ważne, nie jest to działanie bez planu. Zaraz Państwu pokażę tutaj na swojej prezentacji, jakie są cechy tego, tej zwinności w biznesie i jak tę zwinność można odzwierciedlić w oświacie, czyli w jaki sposób zwinny dyrektor może być też no, zwinnym menedżerem. Po pierwsze, zwinność w biznesie, samorealizujące się zespoły, które decydują, jak najlepiej, najefektywniej wykonywać swoje obowiązki. W ten sposób specjaliści stale poszerzają swoje kompetencje, wymieniają się doświadczeniami, motywują się nawzajem, by wypracować jakiś konkretny produkt. Jak to wyglądało, wyglądałoby w oświacie? My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że mamy zespoły przedmiotowe, ale może warto pomyśleć nad zespołami zadaniowymi, żeby opracowywały jakieś, na przykład, nie wiem, zespół zadaniowy do spraw jakiejś organizacji konkursu, albo zespół do y, tworzenia planu pracy. I y, taka praca wtedy też nad dokumentami, y, nad y, na przykład promowaniem szkoły w mediach, tak, czyli zespół na przykład do spraw promocji. Wtedy spotykała się jakaś grupa, która jest w tym dobra, no bo powołujemy jakieś zespoły, które są, w których są członkowie, którzy wiemy, że są dosyć dobrzy w tych obszarach i oni wspólnie nie dość, że właśnie poszerzają wzajemnie swoje kompetencje, mają konkretne bardzo zadanie i wspierają się wzajemnie w jego wykonaniu. Kolejna rzecz to minimalizowanie niezbędnej pracy przy jednoczesnym zwiększaniu korzyści. W biznesie to wygląda tak, że wszystko dlatego, że produkt musi jak najszybciej na siebie zarabiać. W oświacie oczywiście nie mamy produktu, który musi na siebie zarabiać, ale możemy na przykład przejrzeć dokumentację szkoły i zastanowić się, która dokumentacja jest najbardziej potrzebna, żeby nie mnożyć pracy, zastanowić się, jak uprościć całą swoją pracę, bo czasami jest tak, że proszę Sami Państwo wiedzą, że przez lata coś się robi, bo się robi, nikt się na tym nawet nie zastanowi, czy to jest konieczne, czy nie. Natomiast w momencie, kiedy nagle spojrzymy na to tak obiektywnym okiem, okazuje się, że wykonujemy całkowicie niepotrzebną pracę, która zabiera czas innym. Jakość i doskonalenie produktu. Wszystko dzięki wspólnej wymianie doświadczeń, organizowaniu spotkań e, takich retrospektywnych, podczas których można analizować wyniki, stawiać wnioski, stale testować aktualnie, e, aktualne rozwiązania jakieś wprowadzać, tak? Testować aktualne rozwiązania. To jest biznes. W oświacie wymiana doświadczeń w zespołach i pomiędzy nimi. Organizowanie rad pedagogicznych nie tylko po to, żeby podsumować semestr czy rok, ale też po to, żeby zastanowić się nad szkołą jako właśnie trochę takim produktem czy projektem. Kolejne to kontrola nad projektem. I to menadżer stale może sprawdzać, jak to wygląda, jak wygląda jakość, udzielać informacji zwrotnych. Wszystkie strony są zaangażowane, ale on też tutaj na to bardzo mocno wpływa. W oświacie jakby to wyglądało? No, dyrektor staje się po prostu liderem, przywódcą, który ma kontrolę nad tym, nad czym pracują zespoły. On nie tylko zbiera informacje na temat tego, co zespoły wypracowały, ale również angażuje się w ich pracę, włącza się, dowiaduje się, na jakim etapie wszystko działa, sugeruje coś, jest po prostu członkiem zespołu. I ostatni, ten, ta zwinność, jakby sposób zwinności w biznesie to elastyczność. Czyli jesteśmy elastyczni, cały czas weryfikujemy, wprowadzamy nowe rozwiązania, nie mamy bardzo, nie trzymamy się sztywno, nie, nie dopasowujemy wszystkiego do planu, ale bardziej plan do działań, które rzeczywiście są aktualizowane. Natomiast w oświacie warto było właśnie na bieżąco reorganizować pracę, plany. Wiemy, jaki jest priorytet, o co nam chodzi, jakby jaki jest główny cel, ale nic na siłę. Na tym polega właśnie ta elastyczność i ta zwinność dyrektora. To, że po pierwsze nie jest on tylko osobą, która gdzieś z boku na wszystko patrzy, z góry i zbiera jakby informacje, ale jest jednocześnie tym takim człowiekiem, który wprowadza zmiany, zadaje pytania, sugeruje coś i dzięki temu naprowadza zespoły w trochę inne ścieżki, na trochę inne ścieżki, w trochę inne rejony i to pozwala na takie ostrzejsze spojrzenie na dany problem czy na daną kwestię, którą chcemy sobie wypracować. Ta zwinność wydaje się jednym z podstawowych dzisiaj, jedną z podstawowych cech, bo gdy spojrzymy właśnie chociażby na to, że mamy pierwszy przykład z brzegu, zadania domowe, mamy ich nie zadawać, wiemy, że A I coraz bardziej się rozwija, Prace uczniów pisane przez A I przez nas są praktycznie niemożliwe do sprawdzenia, tak jak kiedyś, że ktoś sobie ściągnął powiedzmy z internetu bryk kropka p l jakieś wypracowanie. Więc tu musimy się wykazać tą zwinnością. Jak, co tutaj zrobić, żeby jednak poziom nauczania był wysoki, żeby dzieciaki umiały na przykład dobrze pisać dłuższe formy wypowiedzi, ale no właśnie, bez zadań domowych, bez A I, spotykamy się, dyskutujemy na przykład z zespołem i wypracowujemy jakiś plan, który wciąż może być oczywiście po drodze zmieniany. Ale odpowiedzią też na, na świat VUCA i BANI, i tak jak Państwo pamiętają, VUCA akurat to jest ten, który można przewidzieć i coś można zaplanować, no to jest ten VUCA Prime, czyli właśnie taki zwinny dyrektor, czyli, czyli VUCA Prime i w odpowiedzi na wszystko mamy, mamy, na każdy problem mamy odpowiedź. Czyli tak, jeżeli mamy zmienność, to na zmienność odpowiedź, odpowiedzią jest wizja, czyli ustalenie wspólnego celu placówki z gotowością do zmieniania go podczas pojawiających się nieoczekiwanych zda-, zdarzeń czy jakichś danych, które otrzymujemy. Na niepewność mamy zrozumienie, czyli dyrektor wysłuchuje, wsłuchuje się zarówno w informacje z zewnątrz placówki, ale też pozyskuje informacje od społeczności szkolnej. I tu podstawową jakby cechą dyrektora do tego, żeby praktykować to zrozumienie, jest zaufanie. To, że cieszy się zaufaniem. Dyrektor bez zaufania nauczycieli, rodziców, uczniów, no ciężko mu będzie wprowadzić też jakąkolwiek zmianę, więc to zaufanie też jest bardzo ważne. Na złożoność mamy jasność, czyli opracowanie czytelnych i zrozumiałych dla wszystkich procedur, dokumentacji, właśnie nie za dużo, w prosty sposób, żeby nikt nie czuł się zagubiony, lub tak jak Państwa to pewnie często spotyka, czyli to, że nauczyciele się poddają w pewnym momencie zarzuceni, zarzuceni pracą papierkową i robią ją tak naprawdę po łebkach albo z przyzwyczajenia. Na niejednoznaczność mamy właśnie tę zwinność, czyli bycie otwartym na nowości, na eksperymenty, na sprawdzanie, czy coś działa, czy nie działa, jak działa, to kontynuujemy, jeśli nie działa, porzucamy, wymyślamy coś innego. No ale co to wszystko, proszę Państwa, spaja? No nie oszukujmy się, odwaga. I myślę, że bycie dyrektorem w dzisiejszych czasach jest ogromną <laughs> odwagą i wszystkim Państwu szczerze tego gratuluję, ale ta odwaga bycia zwinnym. To wynika tak z tego, co tutaj Państwu przedstawiłam, że moc zarządzania, ale i przetrwania w ogóle w tych zmiennych i niepewnych czasach to umiejętność twórczego i elastycznego sprostania nagłym oraz przewlekłym kryzysom. Dyrektor jest liderem, przywódcą, który posiada kompetencje w zakresie sprawnego komunikowania się, kreatywnego myślenia, podejmowania właściwych decyzji, budowania zaufania w swoim zespole.
I w bardzo krótkim i szalonym tempie przybliżyłam, mam nadzieję, Państwu to, do czego ta odwaga jest potrzebna i co na tę odwagę się składa. W związku z czym nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Państwu w nadchodzącym roku szkolnym, no właśnie, powodzenia, ale też tej odwagi, elastyczności i tego zaufania. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia w Z C D N-ie.